Kochane, dzisiaj mam dla Was nowy film, czyli jak rozwiązywać jakieś małe problemy z włosami tape on samemu w domu. Na przykład jak Wam się zsunie jakaś kanapka, odpadnie kanapka już, albo na przykład klej się Wam rozklei, jak coś Wam się stanie. Metoda kanapkowa jest to bardzo fajna metoda, niestety co 6 tygodni trzeba chodzić do fryzjera. Teraz nie ma takiej możliwości, więc w tym filmie pokażę Wam, jak sobie z tym poradzić w domu i co kupić właśnie na ratunek takich włosów w domu i potem jak sobie z różnymi problemami poradzić. Najpierw musisz dokupić kilka produktów, zaraz Ci powiem jakich. Cleaner, czyli preparat odtłuszczający. Może być to taki preparat, jak używamy przy manikirze hybrydowym. On będzie nam potrzebny do odtłuszczenia przed założeniem ponownego paseczka z klejem. Remover jest to profesjonalny preparat z olejkami lub alkoholem, który po prostu rozkleja klej w taśmach, bo zawsze włosy tape on są klejone właśnie na takie taśmy. Remover jest to preparat profesjonalny właśnie do włosów tape on, który rozkleja ten klej w taśmach. Jest też cały osobny film, który podlinkuję, jak samemu zdjąć włosy metodą kanapkową przedłużone, jak samemu w domu to zrobić. Także jest to bardzo ważne. Pamiętajcie też, że właśnie odpowiedni remover do metody kanapkowej to też często taki remover, który nadaje się do odklejania systemów i protez włosów. Znajdziecie na pewno na Allegro, u nas też, u nas w naszym sklepie, ale też na Allegro znajdziecie właśnie takie remowery, które będą odpowiednie. Musicie też kupić gotowe paski z klejem do włosów tape on, na przykład takie. Wam zupełnie wystarczą takie listki, jeżeli na jedną głowę dla jednej osoby spokojnie wystarczy. Możecie wybrać taką dowolną ilość lub możecie kupić taką dwustronną taśmę z klejem, która jest w rolce. Oczywiście taka taśma, na przykład ta jest dostępna, to jest firma Walker Tape amerykańska u nas w sklepie. Taka taśma jest bardzo długa, także jeżeli macie na przykład dużo tych kanapek i na przykład chcecie wszystkie przełożyć, to Wam się wtedy przyda. Natomiast na naprawianie, jeśli macie naprawdę dwie kanapki, Wam się obsunęły lub jakaś mała ilość, to kupcie sobie lepiej taką taśmę wtedy w tych listkach, bo tam macie na przykład 12 sztuk na jednym listku. Takie też znajdziecie produkty na Allegro i spokojnie Wam to wtedy wystarczy. Tutaj podlinkuję też właśnie w tym filmie, w opisie tego filmu, dwa inne filmy na naszym kanale, czyli jak krok po kroku zdjąć kanapkę i jak krok po kroku, to drugi film, założyć właśnie włosy metodą kanapkową. No niestety w tym momencie niestety fryzjer może jest zamknięty prawdopodobnie i dlatego niektórym z Was może być trudno. Odklei Wam się na przykład jedna kanapka. Możecie ją same spokojnie w domu przyczepić bez żadnego problemu. Jak obejrzycie nasze filmy, to będzie dla Was już to jasne, jak to zrobić. Pamiętajcie też, że zawsze, jeżeli na przykład ta kanapka Wam sama spadnie, to tam będą jakieś może minimalne ilości kleju na Waszych włosach, ale jeżeli macie duży odrost i musicie tą kanapkę zdjąć remowerem, pamiętajcie, że ten remower jest zawsze tłusty, czyli potem trzeba włosy umyć. Aha, jeszcze jeden taki trik, jak zgrzejecie tam 1-2 sekundy przy ponownym zakładaniu, zgrzejecie ten klej, to wtedy to się będzie jeszcze lepiej trzymać, także to też polecam. I jeszcze coś chciałam powiedzieć o szamponie oczyszczającym. Jeżeli robicie całe włosy, całą głowę metodą kanapkową chcecie zrobić i robicie to od początku, to wtedy należy umyć całą głowę jeszcze bez żadnych doczepionych włosów szamponem oczyszczającym. Natomiast jeżeli jedną tylko kanapkę czy dwie chcecie przykleić, a resztę macie założone, nie wolno umyć tych włosów całej głowy szamponem oczyszczającym, bo inne włosy, te, które już macie założone, Wam się zniszczą, bo włosów przedłużanych szamponem oczyszczającym myć nie wolno. Jeszcze pamiętajcie, że zawsze po założeniu tej kanapki 48 godzin w ogóle nie wolno myć włosów, żeby ten klej się utrwalił. Także jest to bardzo ważne. Jeszcze ostatnia taka rada na koniec. Jeżeli bardzo dużo już czasu upłynęło, na przykład jakieś 8 tygodni czy więcej i macie naprawdę duży odrost, a dalej nie możecie iść do fryzjera, bo jest zamknięty, to lepiej w ogóle zdejmijcie te włosy, tak jak w tym filmie podlinkowanym krok po kroku Wam tutaj pokażę, ponieważ wasze się mogą obciążyć i Wam powypadać, bo to też nie można nosić nie wiadomo ile tej metody kanapkowej. Jej wadą jest niestety to, że wymaga chodzenia do fryzjera co jakieś 6 tygodni. Teraz nie wiadomo, kiedy będzie to możliwe. Także lepiej może całe włosy zdjąć, niż ryzykować jakieś zniszczenie, jakieś problemy. Pamiętajcie też, że jak będziecie kupować te tasiemki właśnie z klejem do metody kanapkowej, żeby zawsze zwrócić uwagę na rozmiar. Rozmiar to na przykład 4 cm, czyli długość na szerokość, na przykład 0,8 cm. I następna rada, zawsze zgrzejcie zgrzewarką 1-2 sekundy. Pamiętajcie też, że te taśmy, te paseczki z klejem, one tracą swoją moc klejącą, jeśli są zbyt długo przechowywane. A tak wyglądają te dwa filmy, które tutaj Wam podlinkuję.
Czyli metoda kanapkowa z bliska, część druga zdejmowanie i przygotowanie włosów do ponownego założenia. Także zobaczcie też te kolejne dwa filmy. Będziecie sobie w stanie same poradzić w domu z kanapkami. Dziękuję Ci za oglądanie, subskrybuj nasz kanał. Jeśli masz jakieś pytania, to możesz do nas zawsze napisać. Jeśli potrzebujesz produktów do włosów, przedłużania i zagęszczania, a także włosów, to odwiedź nasz sklep online. Dziękuję.